Wszyscy pragniemy, by nasze dzieci były zdrowe, radosne i pełne energii. Dlatego chcemy im dać to wszystko, co najlepsze, by jak najlepiej stymulować ich prawidłowy rozwój. Ale czy wiecie, jak rozwijać sprawność ręki dziecka, żeby potem nie miało kłopotów z koordynacją oraz prawidłowym rysowaniem i pisaniem? W firmie Staedtler wiemy. Prawidłowy chwyt przyboru do pisania czy rysowania to tak zwany chwyt pęsetkowy, gdzie pisak powinien spoczywać pomiędzy kciukiem a palcem wskazującym, a jego podporę powinien stanowić palec środkowy. Szczególnie pomocne do nauki rysowania i pisania są ołówki lub kredki o trójkątnym przekroju obudowy. Wówczas dłoń dziecka zupełnie się nie męczy, a rysowanie i pisanie staje się prawdziwą przyjemnością.